Piękne miejsce, które nazywa się Outlaw Barbell. To jest nasz klub w Gdyni, który sobie postanowiliśmy z tym oto Tadeuszem tutaj zebranym założyć.
Out love, czyli poza miłością.
I, i pokażemy wam, jak sobie można, rozumiecie, trenować. Bez tych, rozumiecie, ładnych chłopców z sutami na wierzchu, w tych takich tych, co się nazywa to stringer, tak? Stringi na klatę.
Stringi, no.
Stringi na klatę, bez dup, z gołymi dupami, bez bieżni, z normalną muzyką. Się przychodzi zajebiście napierdalać, nie, Tadziu?
Albo że mi akurat tego widoku spoconych męskich sutków brakuje, nie?
A sutek się w ogóle poci sam w sobie, czy to jest pot, który kapie z klaty?
Chodzi o ten topos spoconych sutków na siłowni po prostu, nie?
U nas nikt nie chodzi w takich stringach na klatę, bo wszyscy mają ginekomastię.
Tutaj jest tak, że wiesz, tu prędzej zobaczysz kurwa kogoś w mordeksach za, wiesz, za szerokiej koszulce niż w tych kurwa stringach, nie?
Aktualnie na sali mamy ekipę początkującą, w sumie dwupoziomową ekipę początkującą, czyli świerszcze i kleszcze. Kleszcze to są ci, co dopiero dołączyli, świerszcze to są tacy, co mają przynajmniej tam trzy miesiące stażu. Yy, mamy sekcję Adama, która sobie wyciska. Mamy tutaj Rafiego, który z panem Grabowskim ćwiczy koszulę. Mamy paru zawodników Tadeusza. Nie ma natomiast grupy zawodniczej aktualnie na sali, oni trenują w innych godzinach, żeby mieli dostępny sprzęt w całości dla siebie, bo zasługują na to swoimi wynikami. I tyle. Pamiętajcie, że trwa rekrutacja. Zaczynamy już ten poniedziałek. Następna rekrutacja miesiąc później. Także mam nadzieję, że Denis to wmontuje do niedzieli max. <laughs> Pisz ta, przychodź ta, dołączaj ta. Zapraszamy. Tadeusz, zapraszasz czy nie?
Tak średnio zapraszam.
To chuj, to nie przychodźcie.
Powiem tak, nie? Eee, zawsze jest później problem, wiesz, z papierem, kurwa, w, w, toaletowym, nie? Ludzi się, kurwa, nazłazi, papier, kurwa, wysrają, mydło spuszczą, torby te, do toreb ładują i, kurwa, i się nie pokazują więcej, nie?
No, tak to jest z rekrutacjami zawsze.
Let me tell you, I'm vicious, not passive aggressive. I got my finger on the pulse, there is ready to a hole, and I get it. And I'm a savage. It's automatic. I got a way of making noise, the power to destroy who's static. Victory is all you need, so cultivate and plant the seed. Hold your And count to ten, just count to ten. Make it rain, so ring the bell. I know it all too well. Switchblade on the edge of your wrist. Can I get a witness?
Próbują wyciskać. Zawodniki mają start w Zalesiu za cztery tygodnie, więc tak naprawdę zaczął się peaking. A że nagła, nagła zmiana planów startowych, mieliśmy mieć deload w tym tygodniu, więc połączyliśmy peaking z deloadem, bo tak tutaj robimy. Fajnie. Więc dzień we wtorek, jak mieli wyciskanie ciężkie, no to to wyciskanie im robię lekkie. Robimy tempo, pauzy, tak żeby sobie przypomnieć wzorzec. Robili we wtorek ciężką klatę, znaczy ciężką, około dziewięćdziesiąt procent atakowaliśmy. I teraz przez kolejne dwa tygodnie robimy dwójki, jedynki na wyższym ciężarze, czyli w okolicach stu procent maksa. Potem będzie tydzień deloadu i wystartują i pewnie jak zwykle nie pobiją P R-u.
Trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Podnoś klatę, podnoś klatę, tak. Łokieć prawy szerzej prowadź.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Prawy łokieć szerzej, prawy łokieć, otwórz prawy, otwórz prawy. Ten prawy za mocno do środka wkładasz. Tego łopatka wyskakuje.
A jak miejsce opuszczenia sztangi?
Lepiej.
Lepiej? Bo trochę inaczej sobie wyobraziłem dzisiaj to, co mi mówiłeś.
Jak sobie to wyobraziłeś?
O kurwa, lepiej.
Opowiedz mi o tym, ja uwielbiam wyobrażenia i fantazję.
No bo zacząłem bardziej rozciągać sztangę niż ją po prostu opuścić i sięgać do niej klatką.
Ale potem tu wchodzi jeszcze Janek i Michał Bodniarowski.
Czyli tak jak mówiłem od początku, żeby robić.
Kurwa, można to zrobić na tysiąc różnych sposobów i dobrze o tym wiesz.
Jo, rozciągnąć można.
Dwóch największych siłaczy w Polsce.
Dobre.
Co wcinasz znowu?
Jem chałę. Kupiłem jeszcze jedną. I jeszcze jedną.
Dawaj.
Łopatki. I zobacz, co to powoduje. Jak ściągam łopatkę, rura się ugina, nie? Ja chcę ją rozciągnąć i ugiąć. Dodatkowo huma będzie ci ciągnęła rurę za ciebie, więc będzie musiał oporować, trzymać ją nad klatą. I robić sobie wejście, wyjście. Leżąc na ziemi. Ci pokażę, jak w końcu uda się zamontować tę jebaną humę. Ale to by może...
W sumie ty jesteś naszą świeżym, jak się trenuje.
Bardzo fajnie, naprawdę. Polecam serdecznie. Polecam tego pana.
Za trenowanie uważasz, zastanawianie się, gdzie zamontować humę przez godzinę? Przypierdol ją gdziekolwiek.
Ale jest pan Hanski, kurwa.
Pozycja. Dupa w góry, leżysz na karku, łopatki w dół i do siebie, kładę dupę na ziemię, noga cały czas się odpycha, tak? Czy nie leżę tutaj luźno, tylko się cały czas odpycham. Chwytam sobie sztangę, napinam łopatkę, zamykam pachę i idę. Cyk, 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 cyk.
One more hit and one last score. Don't be a casualty. Cut the cord. Cut the cord. You gotta feel courage. Embrace possession. If it was easier to shatter everything that ever mattered, but it's not because it's your obsession.
Tutaj to jest bardzo ważne hasło na moich plecach.
Wiadomo, kurwa, widziałem. Dlatego, Tadeusz, ja zrezygnowałem z inżyniera i przechodzę do sekcji zawodniczej.
I to mi się podoba.
Na ławkę najpierw się kładziesz. Najpierw bary sobie łożysz, dupa do góry jeszcze. Ściągnij łopatki do końca. I teraz tak, dupa zostaje w górze, jedna noga na ziemię, jak najbliżej głowy. Druga noga, dopiero odkładasz dupę, starasz się ugiąć całe plecy, ściągnąć łopatki, nie? Nie chcesz tego robić kręgosłupem, tylko chcesz to robić mięśniami, tymi samymi, które robiliśmy przy drążku. Ten sam ruch łopatki, nie? Dupa na ławkę, noga pięta pcha w ziemię, nie? Pięta pcha w ziemię i wewnętrzną część uda chcesz wcisnąć w ławkę, ścisnąć ławkę przywodzicielem i dwójką. Dupa jest napięta. Chwyt. Wyprostuj rękę, otwórz. To, co robiliśmy na P C V C. Kiedy dochodzisz do kciuka, nie pozwalasz ręce się ugiąć. No, puść tą rękę. Nie robisz tego, tylko zostajesz w tej pozycji od małego palca. Palec po palcu z całej siły zacisnąć i już w tym momencie zaczynasz ją rozciągać. Rozciągnij sztangę, ale łopatką. To jest ten ruch, a nie same ręce, nie? Widzisz? Klata do góry od rozciągania, a nie sama łapa. Rozciągnij. Najpierw wyprostuj, rozciągaj cały czas i teraz w jednym momencie sztanga idzie na klatę, a noga przepycha cię na ławkę w tamtą stronę. Pchaj nogą i ławka. I, i ten, i, i sztanga. Cyk. Widzisz, od razu się pozycja podnosi, nie? Zamknij pachę. O, tak jakbyś miał pomarańczo pod pachą, nie? I rozciągając sztangę, idziesz w dół. Klata w górę, klata w górę, klata w górę. Szerzej łokcie. Szerzej łokcie. Tutaj. I do góry. Powoli. Jedziesz. Noga, noga, klata w górę, szeroko łokcie. I powoli do góry. I odkręcasz łokcie tak, żeby łokieć pokazywał na zewnątrz, nie?
Hold your breath and count To ten, just count to ten. Just I'm gonna make it rain, so ring the bell. I know it all too well. Switchblade on the edge of your wrist. Can I get a witness? 'Cause agony brings no reward for one more hit and one last score. Don't be a casualty. Cut the cord. Cut it!
Za dziesięć minut, kurwa, musimy kończyć, Sezik. Bo Kielich startuje na Arnoldzie.
Samotni trójboiści tylko czekają, aż z nimi podźwigasz. Dołącz do rekrutacji i dźwigaj już dziś.